Dzisiaj zajmiemy się uruchamianiem drugiego projektu, którym jest licznik binarny. Materiały do niego można pobrać z repozytorium. Link do nich znajdziecie w opisie pod tym filmem. Po pobraniu uruchamiamy go w środowisku Quartus. Wybieramy File, Open Project i otwieramy odpowiedni plik. Samo załadowanie projektu zajmuje chwilę, ponieważ mamy do czynienia z dość rozbudowanym środowiskiem programistycznym. Gdy projekt się załaduje, z panelu Task klikamy opcję Compile Design. Budowa projektu także zajmuje około 1,5 minuty. Tutaj na filmie proces ten przyspieszyłem. Gdy budowa zakończy się, możemy przejść do programowania układu FPGA. W tym celu wybieramy opcję Program Device. W nowym oknie klikamy Start. Gdy proces zakończy się sukcesem, możemy przejść do eksperymentów ze sprzętem. Widzimy tutaj na płytce, na diodach, następuje wyświetlanie kolejnych cyfr binarnych. Inkrementacja następuje co 100 milisekund. Gdy naciśniemy przycisk Reset, następuje zatrzymanie zliczania i zresetowanie liczników. Widzimy, że gdy jest przycisk trzymany, diody są zgaszone, a następnie rozpoczynają zliczanie od zera. Dziękuję za uwagę. Jeśli podobał się Wam ten materiał, zachęcam do subskrypcji kanału. No i zapraszam do własnych eksperymentów. Dziękuję za uwagę.